Doktor Ludwik Wiśniewski był jedynym lekarzem w trójkącie Radzymin, Wyszków, Mińsk Mazowiecki.
Był bowiem doktor Ludwik Wiśniewski w przedwojennych i okupacyjnych czasach lekarzem wyjątkowej miary, błogosławieństwem dla całego rejonu. Tym bardziej, że do wiedzy medycznej zwykłego rodzaju, tego naukowego i dyplomowego, dołączył wymuszoną życiem uniwersalność. Panie, mówił mi kilkanaście lat temu stary gospodarz z Podłochowa, panie, jak mojemu bratu, co wpadł raz do studni i złamał nogę w 7 miejscach, to żadne warszawskie doktory nie potrafiły tego poskładać. Ustawił kości, to go potem do marynarki tego brata wzięli.
W Jadowie pojawił się w latach 90. XIX wieku i leczył tutaj przez następne 50 lat. Zasłynął także jako wybitny społecznik. Był współzałożycielem Ochotniczej Straży Pożarnej, współzałożycielem licznych spółdzielni, a także posłem na Sejm z list Związku Ludowo-Narodowego. Ludwik pojął za żonę Stanisławę Salomeę z domu Babczyńską. Małżeństwo doczekało się dwóch synów: Adama, leśnika i rolnika, weterana wojen o granice Polski 1918 roku i wojny polsko-bolszewickiej, oraz Jana, statystyka, który zaginął bez wieści na wschodzie w 1939 roku jako oficer Korpusu Ochrony Pogranicza. Latem grupa miłośników historii z Jadowa i okolic zorganizowała spotkanie z wnukiem doktora Wiśniewskiego, Zdzisławem. Pan Zdzisław mieszkał w Jadowie w latach 40. Jego rodzina została właściwie zmuszona do tego, aby ten dom sprzedać.
Pół dnia był w szpitalu, potem A potem jeszcze robił obchód chorych w domu. Potem jeszcze przyjmował chorych tam w domu. A potem jeszcze przyjeżdżali ludzie, którzy go błagali, żeby pojechał do chorych gdzieś tam na wieś. A tutaj to był domek taki właśnie tego furmana dziadka, Gromka.
Wcześniejszymi czasy doktor oczywiście objeżdżał swoich podopiecznych początkowo ich furmankami, zanim się dorobił własnej bryczki ze sławnym stangretem Gromkiem na koźle. I w związku z tymi podwodami opowiadano mi w Łochowie, jak to którejś dżdżystej, burzliwej nocy zajechał po jadowskiego lekarza zrozpaczony gospodarz, że to żona rodzi, rodzi i urodzić nie może. Mimo umordowania ciężkim, pracowitym dniem, doktor Wiśniewski zabrał się do położnicy w tę pluchę i wiatr, a chłop popędził, co koń wyskoczy, po wybojach, kocich łbach, po wykrotach polnych dróg. I w szumie ulewy i hurgocie okutych kół ani się zorientował, że po pierwsze, lekarz na wiązce słomy z tyłu wozu usnął głęboko ze zmęczenia, a po wtóre, iż w tym śnie zleciał kędyś na ziemię, a krzyki zagłuszył hałas jazdy. Dopiero w domu spostrzegł, co się stało, by zawrócić w popłochu.
W trakcie spotkania doszło do rzeczy niecodziennej. Oto współczesny właściciel drewnianego domu odkrył na jego strychu portret doktora Ludwika Wiśniewskiego. Ten portret ujrzał światło dzienne pierwszy raz od 80 lat.
Tutaj jest portret doktora Wiśniewskiego, znaleziony na strychu w budynku, w którym doktor kiedyś mieszkał. I tak naprawdę też ciężko powiedzieć.
Jeszcze może by się coś na strychu znalazło.
Już nie, już, ja już wszystko przeszukałem, już nic nie ma.
Już nie?